20 za.
Jeszcze pod koniec starego roku Rada Miejska w Brodnicy uchwaliła budżet miasta, który zakłada dochody w wysokości 92 320 000 złotych i wydatki na poziomie 91 120 000 złotych.
Ogólne założenia do tego projektu budżetu są takie, że budżet jest projektowany z nadwyżką. Nadwyżka na rok 2015 ma wynosić 1 200 000 złotych, czyli jest tak, że wydatki są mniejsze od dochodów.
Nadwyżka przeznaczona będzie m.in. na spłatę długu zaciągniętego w ubiegłych latach na budowę obwodnicy Podgórna Sądowa. Największe wydatki zaplanowano na oświatę, inwestycje i poprawę dróg.
Najwyższe wydatki budżetu w roku 2015 to przede wszystkim nakłady na gospodarkę komunalną i inwestycje, jak również na oświatę i wychowanie w zakresie wychowania przedszkolnego, szkolnego, dzieci i młodzieży z terenu naszego miasta, jak również wydatki na pomoc społeczną również są znaczną pozycją budżetu w roku 2015. Na wydatki z naszego miasta w zakresie inwestycji będzie przeznaczona kwota ponad 13 milionów złotych, z czego ponad 5 milionów 800 tysięcy złotych pozyskamy bezzwrotnie ze środków Unii Europejskiej.
Najwięcej środków unijnych ma być pozyskanych na budowę strefy przemysłowej na Ustroniu, jak również dokończenie termomodernizacji obiektów oświatowych. 4 miliony złotych ze środków własnych zaplanowano w budżecie na poprawę infrastruktury drogowej na osiedlach mieszkaniowych.
Czy są jeszcze jakieś pytania?